Zaczynamy szesnasty tydzień moich przygotowań do Ironman siedemdziesiąt trzy. Za trzy, dwa, jeden. Jest niedziela rano. Dzisiaj mam długie, długie wybieganie, godzina czterdzieści pięć, taki już objętościowo to wyjdzie gdzieś tam z szesnaście siedemnaście kilometrów. Jak widać, zima wróciła na całego. Wczoraj jeszcze było plus dziesięć. Dzisiaj już jest minus jeden i pada od jakichś dwóch, trzech godzin nieustannie. Także biegnie się tak średnio po tym śniegu, ale za to młody będzie miał zabawy dużo na sankach po południu. Także trzymajcie się.
Siemano, jest wtorek rano. Szykuję się tutaj do półtora godzinnego rozjazdu. Ten tydzień mam taki spokojniejszy. Wczoraj nie miałem w ogóle treningu, w piątek też miałem dzień wolny. Po dwóch tygodniach takich, gdzie mieliśmy po jedenaście godzin obciążeń. Schodzimy na siedem, żeby trochę odpocząć. Także dzisiaj półtora godziny rower z jakimiś tam mocniejszymi akcentami. W niedzielę miałem długie wybieganie, takie szesnaście i pół kilometra wyszło. Ale to widzieliście przed chwilą. I w sumie tyle. Jutro bieganie, skipy, wieloskoki, potem basen w czwartek, siłownia wieczorem. To dwa, jedyny taki dzień, kiedy mam dwa treningi w ciągu dnia. I weekend spokojnie, luźny rower z wybieganiem. Także ten tydzień odpoczywam, regeneruję się, dobrze jem, żeby tu unikać kontuzji. Mój trener nieugięty jest. Jak proszę, że, <clears throat> żeby nie odpuszczać, to jednak potrafi mnie przekonać, że trzeba czasem odpocząć. Także jak trenujecie, to chyba też warto skorzystać z takiej rady i odpocząć o, o czasami zrobić sobie luźny tydzień. Nie mówię, żeby w ogóle nie trenować, ale żeby, żeby jakoś tak luźniej było. Także tu się szykuję. Mam trochę czasu, bo mi się Zwift update'uje. To sobie pogadam. Generalnie w tym tygodniu też czeka mnie miły prezent, bo czekam na nowy kask AERO. Zamówiłem sobie z firmy Rudy Project Wing pięćdziesiąt siedem, taki klasyczny AERO. Może będzie jutro, powinien być jutro chyba, także jeszcze zobaczycie to na jednym z, z filmików.
No i chyba potem zostanie mi tylko jedna rzecz, której mi brakuje, to znaczy licznik. Yy... Licznik, licznik chcę mieć taki z pomiarem mocy, tak żebym mógł sczytywać pomiar z pedałów. Zastanawiam się nad Garminem Edge pięćset dwadzieścia plus i chyba przy nim zostanę, ale zobaczymy, jeszcze sobie poczytam. Generalnie opinie wśród tutaj znajomych ma, ma ok. Także trzymajcie się, kończę. Zwift już się prawie zupdate'ował, także czas startować. Trzymajcie się, hej.
Believe me, this journey will stay with me while we leave. Stay with me.
Hej, jest środa, ósma rano, już jestem po treningu, po śniadaniu. Siedzę już, już przy biurku. Dzisiaj miałem taki trening na siłę biegową z, z rytmami, z, ze skipami, wieloskokiem. Niestety rozładowała mi się kamera. Próbowałem nagrać wieloskok, a może wcześniej, nie wiem. W każdym razie dzisiaj wyszło tam około ośmiu kilometrów, godzina. Krótka rozgrzewka, krótkie wybieganie na koniec, w międzyczasie skip A, skip, skip na lewą nogę, na prawą, wieloskok i rytmy, wszystko po sześć razy, sto metrów, sto metrów truchtu po każdej serii. Jutro już trochę ciężej. Wczoraj, przy, wczoraj przyszedł mój kask, ale nagram wam trochę więcej o tym kasku w piątek, bo mam akurat dzień bez treningu. Zobaczycie, jak to wygląda. Generalnie jestem bardzo zadowolony, bo jest ultra lekki, bardzo fajnie wygląda, fajnie leży, wygodny, z szybką, także mega super. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Ach, hej. W czwartek jesteśmy w Sosnowcu, popływaliśmy sobie trochę. Ach, Konrad tam sobie kończy jeszcze. On ma trochę więcej w planie, gdzieś tam po cztery, ponad cztery kilometry. Dzisiaj zrobiłem trzy dwieście. I tyle. I teraz tryb spa, włączam, jadę do pracy. A potem jeszcze wieczorem siłownia. Ciśnie, ciśnie tam chłopak.
Będą z niego ludzie. Tomek przygotowuje się do pełnego Ironmana, nawet do dwóch, bo będzie robił dwa. Także trzymam za niego kciuki, na pewno sobie poradzi. Pozdro.
Siemano, jest piątek popołudnie. Dzisiaj nie mam treningu, ale chciałbym pokazać ten kask, który sobie zamówiłem. Zamówiłem sobie kask AERO firmy Rudy Project, model Wing pięćdziesiąt siedem. E, on tak wygląda, zobaczcie. Szybką, szybka jest podnoszona, można ją wyjąć całkowicie w takiej pięknej kolorystyce. Teraz dlaczego kupiłem ten kask? Droga była prosta. Najpierw, <laughs> najpierw to miał być kask AERO, dwa to miał być kask kolorystycznie pasujący do roweru i do stroju startowego. Że wszystko mam czarno, e, zielone, to, to filtrowałem sobie no normalnie w, w świecie w Google kask czarno-zielony i wyszły różne propozycje. Ten mi się bardzo spodobał. To jest taki naprawdę mocno AERO. Jak widzicie, ten, ten, ten kształt jest oczywiście taki fajny. No i trafiła się też promocja, w bardzo korzystnej tej cenie kupiłem, bo ze trzydzieści procent chyba upustu. Co nie zmienia faktu, że dalej to była spora kwota. Ale mam, mam, wstydu nie będzie. Będzie wyglądało bardzo profesjonalnie w imię zasady, co, co nie dotrenuję, to dowyglądam. O. O, i tyle. Taka, taka sytuacja, taka decyzja. Ładny, lekki AERO. Nie wiem, czym miałbym się kierować jeszcze wybierając taki kask. Eee, pasuje mi po prostu do roweru. Trochę jak torebka do sukienki. I tyle. Dzięki, trzymajcie się. Jutro wracam do treningów. Hej, jest sobota rano. Tak nie rano, bo jest jedenasta. Ale dzisiaj trochę później robię sobie trening. Bo dzisiaj mam półtora godziny taki rozjazd. Już sobie odpaliłem Zwifta, wybieram właśnie coś, coś do obejrzenia na Netflixie, także luz. W tym tygodniu jest generalnie luz, odpoczywam po dwóch tygodniach e, cięższych. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym tygodniu, ale zakładam, że będzie trochę narastało, będzie trochę więcej niż w tym tygodniu i, i w takim cyklu będziemy się robić. E, Widzicie tutaj kanionik czeka na mnie. Z kanionem się widzę na bike fittingu dziesiątego lutego, także w przyszłym, za dwa tygodnie zobaczycie w odcinku bike fitting. Trochę tam ponagrywam, bo sam jestem ciekaw, jak to wszystko wygląda. Nigdy tego nie robiłem. I, i tak, i tak to wygląda. Także jutro czeka mnie jeszcze godzinne luźne wybieganie, czekanie na plan. Pogoda zaraz sypie od rana śnieg, także jutro znowu będę brodził w śniegu pewnie, bo to się nie roztopi. Kolejny tydzień zimy, no mam nadzieję jak najszybciej do tej wiosny, bo już się nie mogę doczekać, kiedy rowerem wyjdę na dwór, pojeżdżę jak człowiek, no i te może materiały będą trochę ciekawsze, jeżeli chodzi o sam rower. Bo, bo garaż to jak to garaż, to co widać. Także serdecznie pozdrawiam, zachęcam wszystkich do aktywnego spędzania wolnego czasu i do zobaczenia. Ej!
It wouldn't be right to say I race for place where we made with certain place. Wouldn't.